Julian? Gdzie jesteś?
<laughs> Dzień dobry! Witajcie w mej pułapce!
Ludzie!
A!
Tajemniczy wróg to Julian?
To znaczy, nie, skąd? To nie żaden tam Julian! To jestem ja, czyli ja! Zamaskowany
Dziękujemy, plaskaczu. <laughs> Nie, spoko, poważnie, ekstra imię.
Czy szef musiał być aż tak brutalny?
Wiecie, jak to jest z tymi komiksowymi historykami, prawda? Zawsze kończą się jakoś tak niemrawo, żeby czytelnik kupił kolejne wydanie. A tu był potrzebny mocny finisz. Dlatego mogę teraz stwierdzić, że mamy absolutny the end.
A ja polemizowałbym.